Siemanderko, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z nowej serii. Jest to seria Let's Play Minecraft Multiplayer. Tak, gram na jednym z serwerów, y, które powstały dosyć niedawno. Serwer ten powstał około godzinkę temu. Ym, I P teraz znaj- znajdziecie w adnotacji. Link do, preze- do pełnej prezentacji tego serwera ym, w moim wykonaniu, w, w moim wykonaniu znajdziecie y, w, w linku w opisie. Ogólnie na start dostajemy takie E Q zenchantowane. Już trochę go wykorzystałem. szesnaście jedzonka, mapę. Ten piasek, cobblestone i emeralda sam zebrałem. Emeralda poprzez to, że wykopałem tutaj małą dziurkę, dokładnie to tu. I wypadł mi emerald. Ogólnie, o kurde, mam dźwięki trochę za głośno, więc muszę je trochę przyciszyć. Nie, teraz to trochę za słabo mi słychać, więc no tak na dwa. No jest spoko. Ogólnie nie mogę wykopać, taki oder jest wgrany na serwer, więc nie mogę wykopać żelaza kilofem, bo wypada z niego cobblestone i się to, i żelazo przemienia się w kamień, więc fajnie można expić takim oto sposobem, że się tak bije. I ogólnie założymy swoją własną gildię, yy, ponieważ... O, redstone mi właśnie wypadł z kamienia. Założymy swoją własną gildię, ponieważ będziemy chcieli domek zbudować, jak to na, na serię Let's Play przystało. A niestety nie mamy takiej możliwości, ponieważ na tym serwerze nie ma działek. Może kiedyś zrobią, nie wiem, ale skoro to jest to serwer, serwer z gildiami, raczej ich nie będzie. Dobra. O, jak widzicie, znalazłem diament. Szansa na wypadnięcie diamenta jest y, y, zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent, więc nie jest aż tak trudno znaleźć diament. No i tak. Ogólnie zachęcam bardzo do subskrypcji mojego kanału. O kurde, kilof mi się skończył. No nic, będzie trzeba zrobić nowy. Mm, czyli ściąć drewno, tak. Trze-, y, ogólnie zachęcam bardzo, co już mówiłem, do subskrypcji mojego kanału, ponieważ y, teraz będzie dużo serii. Pierwsza seria, którą teraz mam zamiar nagrać, jest to seria właśnie z, y, z tego serwera. Y, będziemy sobie na nim tak grać, dopóki nie zdobędziemy wielu osób na tym serwerze. O, triasist jest, no proszę. Dopóki nie zdobędziemy wielu osób na tym serwerze i nie, nie będę miał takiego E Q, że będziemy wszystko kosić i tak dalej, nie?
Więc zetniemy sobie to drzewo. Już nam drewno starczy. Myślę, że to jest wielki plus tego serwera, że jest na nim Tree Assist, ponieważ nie trzeba się męczyć z tym drewnem. Tak. Mm. Tutaj będziemy mieli takie małe schronienie. No, takie dobre. Dobra, zróbmy sobie nasz pierwszy crafting. Kilof kamienny. Bo nie, to chyba dwa by się nam przydały jeszcze, ale... Dobra, spoczko. Nie, w ogóle mogę to postawić, bo siekierka by nam się przydała. I może będziemy mieli skórzaną zbroję, chociaż nie wiem, czy nam się sparci, yy, ponieważ yy, widziałem zombiaka w skórzanej zbroi, który pływał w wodzie przed chwilą. Więc pójdziemy do niego. Ogólnie piszcie mi, czy chcecie, mi, żebym zrobił sobie intro, czy chcecie tak bez intra oglądać moje filmiki. Ponieważ mi tam, jak dla mnie intro, to jest taki zbędny element yy, każdego nagrania. A zombie się gdzieś podział nasz, chyba że to tu. Nie, podział się, chyba że do tej dziury wpadł. Nie ma go, więc wychodzimy z tej dziury. Creeper tu wybuchł. Mm. Bo tak, raz było jeszcze jedno podejście przed chwilą do nagrania, ale niestety creeper mi wybuchł i mnie zabił. O! I proszę, co, co my tu widzimy? Świątynię pustynną. Na szczęście serwer jest nowy. Jest małe prawdopodobieństwo, że ktoś odkrył to. Tą świątynię znaczy się. Ponieważ na spawnie mamy taki guziczek, ale co już dokładniej wam go opiszę w przedstawianiu serwera, którego po kliknięciu, jak go klikniemy, znaczy się, teleportuje on nas na losowe kordy. I jedynym minusem jest to, że może nas zespawnić na, gdzieś na środku oceanu. O Boże, naprawdę już to byli. Boże, wywaliłem żelazo. A T N T zgarnęli chociaż? Wszystko musieli zgarnąć, nie? Ale skrzynek nie zgarnęli, to my zgarniemy skrzynki. Znaleźliśmy, to będziemy coś mieć, nie? Ora, ten flesza nie pozbierali. Ale pewnie jakieś diaksy zebrali. Dobra, idziemy do góry.
Wiecie co? Nie podoba mi się zbytnio to miejsce. Może byśmy poszli na spawn i stamtąd tepnęli się w nowe miejsce, bo szczerze to tutaj nic za ciekawego nie ma w tym miejscu. Więc pójdziemy na spawn. Tutaj mamy ten guziczek. Przy okazji zenchantowałbym sobie mój kill off. Siódmy level. No efficiency naprawdę. Znowu kill off na trzeci. Unbreaking. Unbreaking. Spoko. Ale zmienię sobie na polski język, ponieważ nie jestem przyzwyczajony do tej czcionki takiej grubej. Dobra. Nic tu nie mamy takiego, więc możemy się tepać. Biom śnieżny mi się nie podoba. Z tego co widzę, to nie, też nie jest za ciekawa okolica. O! Czanki się na początku nie załadowały, ale jest spoczko. Prawie bym wpadł do lawy. Ale mamy skórę i mięso. <laughs> Dobra, jest dobrze. I chciałbym, żebyście traktowali bardziej tą serię jak taka seria informacyjno... No, taka seria, w której będę was informował o różnych nowych mm, wydarzeniach na moim kanale i o, i o serwerze i co się na tym serwerze będzie działo.
Ogólnie zapraszam do y, subskrybowania mojego kanału, co już, o czym już wspominałem. Zachęcam również do lajkowania tego filmiku, udostępniania go gdziekolwiek, na Facebooku, nawet na mniej znanych portalach jakichś społecznościowych. Oj, kolejna świątynia, chyba że to ta sama, ale raczej nie ta sama. Ponieważ bardzo fajnie by było, gdybym nareszcie dobił tą większą ilość subskrypcji, na przykład takie sto, albo gdyby na tym serwerze grało też tyle osób, bo serwer, no, w, moim zdaniem wyróżnia się spośród tych wszystkich. Nie jest taki, no, taki gotowy. Moim zdaniem nawet fajnie jest on zrobiony, więc... To jest ta sama świątynia. Czy to naprawdę jest ta sama świątynia? Whatever. Dobra. Ja chcę na spawn. Dajcie mi tu kobla. Dobra. Tak jak widać mamy Akalika, czyli właściciela serwera. Mm. Nie patrzcie się na mnie. Mam wrażenie, że ten teleporter jest taki, że teleportuje niby na losowe kordy, ale jedne są w, w, nawet blisko od drugich. Tak mi się wydaje. Może takie szkielety. Dobra. Lepiej się odsunę. Zróbmy takie, takie coś, żeby mopki nie mogły przechodzić z cave'a do nas, tylko z góry. Dobra. Ja myślę, że na tym zakończymy nasz odcinek. Jeśli się Wam podobało, to subskrybujcie. Więc narka. Lol, mam strzałę w głowie.